Mleko jest wydzieliną gruczołów mlecznych samic ssaków. Do celów spożywczych w Polsce wykorzystuje się głównie mleko krowie, a w dużo mniejszym stopniu kozie i owcze. Mleko ma postać białego, nieprzezroczystego płynu. Jest mieszaniną różnych substancji, które sprawiają, że jednocześnie jest to roztwór właściwy laktozy i części soli mineralnych, roztwór koloidalny kazeiny i części fosforanów oraz emulsja, w której fazą rozproszoną są składniki tłuszczowe, a fazą rozpraszającą – woda. W mleku znajdują się tłuszcz, laktoza, białko, magnez, potas, wapń, witaminy z grupy B, witamina A, witamina D, witamina K i witamina E. Pod względem towaroznawstwa rozróżnia się mleko surowe, produkt naturalny uzyskiwany w procesie dojenia zwierząt mlecznych, do którego nic nie dodano i nic nie ujęto, oraz mleko spożywcze, mleko przeznaczone do konsumpcji poddane odpowiednim procesom technologicznym. Tłuszcz mleka to w większości triglicerydy, dziewięćdziesiąt osiem procent, oraz fosfolipidy, jeden procent. Jest syntetyzowany w komórkach mlekotwórczych gruczołu mlekowego, ze składników, które są pobierane z osacza krwi. Substratami do jego produkcji jest między innymi kwas octowy i hydroksymasłowy oraz wiele innych substancji.
Zostałam więc zmuszona do zrobienia tego shitposta przez Michała Łałała. Tak czy inaczej on jest zboczeńcem, więc nie wierzcie mu, kiedy będzie zaprzeczał temu.